Zwycięski W B R A V C Rzeszów, drugie zwycięstwo w drugiej kolejce. Jak się wam dzisiaj grało? Co przeważyło w tym zwycięstwie?
Ciężko nam się dzisiaj grało. Jak sobie siedziałem w domu jeszcze przed meczem, analizowałem drużynę Resovii, czy rzuca za trzy, jak gra. Przebieg się prawie sprawdził do końca, grali, kryli na całym przede wszystkim i tego się obawialiśmy. Myślę, że dużo łatwych punktów z tego, z tego rzucili, bo robiliśmy straty niepotrzebnie, czasami wchodziliśmy w kozioł. Bardzo fajnie podwajali, bardzo fajnie asekurowali podania. Było po prostu ciężko przez dwie, trzy kwarty. Nie wiem, dlaczego to odpuścili w trzeciej kwarcie. Grało nam się dużo łatwiej, jak przeprowadziliśmy piłkę, no to już w takiej koszykówce stacjonarnej dajemy radę, wykorzystujemy przewagę przede wszystkim wysokich. Jak zwykle Szymon Szkop rzucił punkty gry głównie jeden na jeden, czyli z jego, z jego ulubionej. Głównie trzecia, czwarta kwarta zaważyła, że Resovia odpuściła po prostu krycie na całym i grało nam się łatwiej. Ta przewaga praktycznie wzrosła w tej drugiej części gry.
Powiedz nam proszę jeszcze, w jakiej parze butów uwielbiasz grać w Master League?
Ojejku, to Master League to, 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 to za krótko, to jeszcze jedna para wytrzymała te dwa sezony. Nie mam jakiejś ulubionej takiej firmy, wiadomo, że stosujemy wszyscy N B A, tam jak ktoś ma ulubionego zawodnika, to patrzy, w jakich butach gra i tak dalej. Przede wszystkim muszą być lekkie i przede wszystkim muszą być niskie. Takich wydaje mi się, że, że, że jest większa motoryczność, można jeszcze pobiegać, pobiegać w tym wieku, a i dlatego takie wybieram.
Przed nami zawodnik Pępa jeden Resovii Rzeszów. Niestety druga porażka. Powiedz nam, co mogło wpłynąć dzisiaj na ten druzgocący wynik.
Myślę, że doświadczenie drużyny, z którą graliśmy, ponieważ jest tam wielu naprawdę doświadczonych zawodników, którzy grali w wysokich ligach, w polskich drużynach. Co mogę powiedzieć? Jesteśmy dosyć młodą drużyną. Jest, jesteśmy zbudowani w zasadzie z samych młodzieżowców U siedemnaście i ci zawodnicy grają średnio trzy mecze tygodniowo, także są dosyć, dosyć zmęczeni i gramy po prostu tak bardziej rekreacyjnie, byleby się pobawić.
Powiedz nam proszę, w jakiej parze butów uwielbiasz grać w koszykówkę? Czy mógłbyś wymienić jeden konkretny model i wymienić je, za co je bardzo uwielbiasz i nie zmieniłbyś na zupełnie inną parę butów?
Myślę, że Kobe A D. Grałem w nich trzy cztery sezony temu. No były to po prostu najlepsze buty, jakie miałem. Trakcja, amortyzacja. Nie czuło, że się grało w nich po prostu. Żadnych dolegliwości. I myślę, że to jest taka para, w której mógłbym grać już do końca życia.
Najlepsza kolorystyka tych butów?
Ja mam navy blue i dla mnie ta jest najlepsza.
Pominięci w drafcie Stobierna, drugie zwycięstwo w drugiej serii Master League. Powiedzcie, jak się wam dzisiaj grało?
No dzisiaj był zupełnie inny mecz. Od początku przeważaliśmy, tam chłopaki doszli na pięć punktów, ale w drugiej kwarcie Resovia, młodszy zespół, ale dzięki tam dobrej grze, dobrym podaniom przede wszystkim i lepszemu o niebo wyprowadzaniu piłki, bo to było widać, no to żeśmy na bezpieczną przewagę odskoczyli i potem już kontrolowaliśmy mecz. Ale nie można absolutnie lekceważyć tych chłopaków, bo o Jezu, jacy oni szybcy.
Dzisiaj każdego z zawodników na wywiadzie pytam, jaka jest jego ulubiona para butów do gry w kosza. Mógłbyś powiedzieć swoją?
Mam na sobie buty, które są moje ulubione, bo są bardzo wygodne, to są Pumy, ale co ciekawe, tam mam jeszcze dwie pary, które były dużo droższe od tych. Te kosztowały niewiele ponad sto pięćdziesiąt złotych po jakiejś przecenie, a są najwygodniejsze. Są miękkie, ładnie trzymają kostkę, dobrze się w nich biega, także są bardzo, bardzo wygodne.
Pempa dwa Resovia Rzeszów, niestety dzisiaj przegrana z pominięci w drafcie Stobierna. Powiedz nam, jak przebiegał mecz według Was, co zawiodło?
Zawiodła mi się wydaje, że siła fizyczna, ponieważ zawodnicy byli dużo starsi i, i dużo silniejsi. Średnia wieku w naszym zespole to jest piętnaście szesnaście lat, natomiast w drugim to już jednak jest ponad trzydzieści i też wzrostowość zawodnika to jest ponad dwa metry. Ciężko jest utrzymać taką osobę.
Zauważyliśmy, że też dużo strzałów było niecelnych. Musicie nad tym popracować, co zmienić, żeby jednak zamienić tą średnią na wyższą.
To musimy zacząć oddawać więcej rzutów, większa pewność też. Na co dzień gramy innymi piłkami, ponieważ jesteśmy zespołem, który docelowo ma grać w lidze U siedemnaście podkarpackiej.
Powiedz nam proszę jeszcze, jaka jest twoja ulubiona para butów do gry w kosza, za co ją cenisz i czy chciałbyś ją zmienić, czy jednak grać w niej do końca swojego życia?
To moja ulubiona para to są LeBrony Next Gen. Aktualnie w nich dzisiaj nie grałem, jednak są to moje ulubione buty, bo są strasznie lekkie, mają dobrą stabilizację i gramy się w nich najbardziej komfortowo.
Last Shots, drugie zwycięstwo w drugiej edycji Master League, gratulacje. Retrodziki dały wam dzisiaj popalić, niewiele brakowało. Coś stało.
No, Retrodziki super weszły w mecz. Dzisiaj naprawdę grali na wysokiej skuteczności, świetnie biegali. No my mieliśmy problem znowu na odwrót ze skutecznością. No i nie ukrywamy, że też zdziwiliśmy się, że tak naprawdę rewelacyjnie weszli w mecz. Także gratulujemy przeciwnej drużynie, super przeciwnicy.
Opowiedz nam o twojej ulubionej parze do grania w kosza.
Moje ulubione buty to były strzałki, trampki, tak w dziewięćdziesiątych się grało. Wszyscy w nich grali, jak ktoś miał buty inne, to, to był sukces. Także strzałki to są moje najlepsze buty do grania. A tak na poważnie to gram w Nike'ach, nie gram w Adidasach, bo dwa razy miałem poważną kontuzję w Adidasach, więc Adidasy odstawiam, w Nike'ach gram. Znawcami od butów u nas jest na pewno Krystian Woźniak i z tego co wiem, to Kuba Schubert też się interesuje, więc o butach to z nimi mógłbyś porozmawiać więcej.
Retrodziki, niewiele brakowało do historycznego drugiego zwycięstwa w rzędzie. Daliście niesamowite widowisko, bardzo się chciało oglądać ten mecz. Czego zabrakło w końcówce, bo szliście łeb w łeb?
Myślę, że kondycji i troszeczkę wzrostu. Pewnie trochę wiary w siebie zabrakło, ale no, myślę, że postawiliśmy dość duży opór drużynie Last Shot, która jest jedną z lepszych drużyn w lidze. Nie spodziewali się pewnie takiego obrotu sprawy. Natomiast no, staraliśmy się jak najlepiej rozegrać ten mecz. Niewiele brakowało, może następnym razem się nam uda.
Jesteśmy zadowoleni z tego z rozegranego meczu, tak jak mówię, no trochę kondycji zabrakło, wzrostu i wiary w siebie.
Ale daliście naprawdę świetne widowisko, super się ten mecz oglądało. Jaka jest twoja ulubiona para butów do gry w kosza, w której grasz?
Kyrie Fly, Flytrap chyba trójki, te, które mam na sobie. Bardzo wygodne buty, fajnie mi się w nich gra, leciutkie. A miałem kilka jeszcze przechodnich par, ale te zawsze zostawiam na mecze, bo najlepiej się w nich czuję.
Druga kolejka Master League, Sokół Łańcut, wygrywacie drugi raz z rzędu. Powiedzcie, jak dzisiaj wam się grało?
Grało nam się dobrze, czuliśmy się razem dobrze ze sobą na parkiecie, graliśmy tylko w sześciu przez problem ze zdrowiem reszty zawodników. Ja bym na wstępie jeszcze chciał pozdrowić Sebastiana Piwko, którego z nami niestety nie ma, ale no, tęsknimy za tobą, Seba. Seba był uczestnikiem pierwszej edycji Mastera i, i mam nadzieję, że kiedyś jeszcze będzie z nami grał.
Pytam dzisiaj każdego z was najulubieńszą parę butów, w których uwielbia gra w kosza.
Ja zawsze grałem w Kyrie, w Nike Kyrie. Czuję się dobrze w tych butach, mają dobre hamulce, dla mnie to jest najważniejsza rzecz w butach i zawsze stawiam na buty Kyriego.
A jakaś ulubiona kolorystyka?
Najjaśniejsza.
Skład. Dzisiaj niestety wysoka porażka. Co się stało?
Graliśmy z Sokołem, to przegraliśmy wysoko, tak, tak pewnie miało być, chociaż fajnie wyszliśmy w pierwszą kwartę, no później, później zaczęło być coraz gorzej.
Szliście łeb w łeb, fajne tempo, dynamicznie. Niestety w pierwszej kwarcie zauważyliśmy, że miałeś wypadek. Co się stało?
Ja chyba chrupła mi dwójka i nie byłem w stanie grać dalej. No, potem wiele, wiele rzeczy, no często jest tak, że jeden jakiś taki zapalnik jakby powoduje, że później sypie się wszystko, ale tak jak mówię, to był faworyt, nie my.
Szybkiego powrotu do zdrowia. Każdego dzisiaj pytam zawodników, który udziela wywiadów, o jego ulubioną parę butów do grania w kosza. Jaka ona jest w twoim przypadku?
W tej chwili to mam je na sobie, bo ciężko mi kupić. Teraz już takich wysokich nie robią, nie? Także te hyperdunki jak najbardziej dają radę, a w życiu swoim to chyba najlepiej wspominam Dancewear dziesiątki Iversona. Miałem te trzy modele, stłukłem w tym kupę, kupę kilometrów.
Jakaś grejlowa kolorystyka twoja?
Tak, taka, taka prawie jak nasze stroje, tylko tam jeszcze biała podeszwa była, nie? Dominował czarny z czerwonym, na zamek zapinane, nie wiem, czy pamiętacie, były takie dziesiąteczki.
Thunderbolts druga wygrana w drugiej kolejce Master League. Czwarta kwarta szalona, goniliście się nawzajem, najbardziej wyrównany mecz. Opowiedz, jak się dzisiaj wam grało.
Ciężko, zamuleni byliśmy przez pierwsze dwie kwarty, ale później jakoś ruszyło i w miarę obrona ruszyła i było okej.
Dzisiaj każdego z graczy pytam o ulubioną parkę do grania na parkiecie. Jaka jest według ciebie?
Nie mam ulubionych, ale mogą być te Hardeny, co teraz najnowsze w nich gram, no są okej.
Za co je cenisz sobie?
Za wygląd, nie, nie są jakieś niesamowite, ale wygląd jest spoko, więc...
Twoja ulubiona kolorystyka.
Zależy od buta. Jak jest dobry but, to nieważna kolorystyka, ale chyba czerwone ogólnie.
Wspominasz o zwariowanym wariacie, czyli Marcinie, opowiedz trochę o tym rzucie.
Niesamowity był ten rzut, wygrał nam mecz tak naprawdę, bo już był dość blisko wynik i no zrobił <laughs> robotę, im trochę opadł, chociaż Łobuda też jest kozakiem po tym, co dzisiaj rzucał, no szacunek niesamowity.
Alfa Team dzisiaj niestety przegrana, tydzień temu wygrana. Mocno odmłodzony zespół, a mimo tego czegoś brakło. Proszę powiedz nam, co się dzisiaj wydarzyło.
Moim zdaniem zabrakło odrobinę może doświadczenia na, na ławce i takiego zorganizowania.
Wciąż nowa ekipa i się docieramy wszyscy. Moim okiem brakło właśnie takiej osoby, która by lepiej zarządzała tą ławką i powiedziała: ok, zmiana, teraz ty, teraz ty, bo nikt za bardzo nie chciał naszych starterów ściągać, a no grali bardzo dużo i mimo że zmęczeni, grali cały czas, także ja też biorę to trochę na siebie, że mogłem trochę bardziej przycisnąć, pomieszać chłopakami i pewnie by było lepiej. Właśnie pod koniec zmieniliśmy jednego startera i pojawił cień szansy, jeszcze Mateusz Łabuda zaczął palić te trójki, to w ogóle myśleliśmy, że to będzie tu jeszcze, wy-, o kurczę, comeback, wygrywamy, no ale niestety. No raz się wygrywa, raz się przegrywa.
Ta seria w ogóle chyba to było pięć z rzędu trójek, które rzucał, nie?
Masakra.
Mając w ogóle na karku cztery faule, nie? <laughs> Więc to już, to już w ogóle było.
No.
Teraz drugie pytanie. Powiedz mi, jaka jest twoja ulubiona para butów koszykarskich, w których uwielbiasz grać i nie wyobrażasz sobie ich nie mieć ze sobą?
Gram w Pumach All Pro Nitro w kolorystyce Scoota Hendersona. Bardzo fajne, polecam. Aczkolwiek tak bardzo dobrze mi zapadły w pamięci jeszcze buty z dwa tysiące czternastego Nike Hyperdunk. Uwielbiałem je. Strasznie żałuję, że już tej serii nie ma. Ciemno bym je ubrał.
Zalesie D N A po zwycięskim meczu z żarłaczami. Wy wychodzicie dzisiaj zwycięsko. Co przeważyło w zdobytych dwóch punktach?
Myślę, że tutaj była konsekwencja w ataku przede wszystkim. Obie drużyny popełniały tutaj błędy w obronie, natomiast my częściej je wykorzystywaliśmy i, i też lepiej chyba była zbiórka w ataku. Nie widziałem statystyk, ale tak podejrzewam. No i wiadomo, dużo tych drugich szans na dobicie i gdzieś tam lepiej pchnęliśmy ten wynik dalej.
Dzisiaj pytam każdego z was, jaka jest wasza ulubiona para butów do grania w kosza. Jaka jest w twoim przypadku?
Nie miałem dużo par. Sentymentalnie podchodzę do takich Nike'ów I Get Buckets. To były jedyne, pamiętam, wtedy w Rzeszowie sprzedawane, ale jakbym miał chyba wskazać ulubioną, to Nike K D osiem. To były moje takie pierwsze już lepsze buty do grania. Trochę się na nie wykosztowałem, mam do nich duży sentyment.
Co byś wymienił w nich takiego świetnego, które sprawiało, że nie chcesz ich zdejmować, tylko cały czas w nich grać?
Pomimo tego, że zawsze byłem ustawiany, e, gdzieś tam pod koszem, to strasznie lubiłem niskie buty, takie lekkie. Lubiłem tą lekkość, takie toporne, wysokie buty, jak na przykład Hyperdunki nigdy mi się nie podobały. No i chyba to najbardziej w nich ceniłem.
Żarłacze Rzeszów, niestety druga porażka z rzędu. Było blisko, ścigaliście mocno wynik. Powiedz, co musicie zmienić, żeby gonić te, te drużyny waszego pułapu i te lepsze.
Generalnie myślę, że nie, no nie weszliśmy za dobrze w mecz. Jeszcze jak na początku tam dziesięć dziesięć się kręciło, później nam chłopaki z Zalesia odskoczyli. Chcieliśmy coś zmienić. Odskoczyli nam w pierwszej kwarcie sześć punktów bodajże, później dołożyli jeszcze siedem po, po drugiej, no i na drugą połowę nic nam nie zostało, jak po prostu coś pozmieniać, wprowadziliśmy strefę. Oni tam nie trafiali za bardzo tej trójeczki, także coś tam udało się nam w końcu połapać, od, odrobić. Czwarta kwarta to co? Myśmy dalej czekali w tej strefie, no i dalej musieliśmy coś zrobić, bo tam chyba doszliśmy ich na dwa czy trzy czy cztery nawet oczka, no to dalej trzeba było, bo grali na czas, musieliśmy dalej złapać każdy swojego na szybko, żeby próbować wyłapać. Może trochę szczęścia brakło, i, a później to już wynik nie oddaje tego, co, jak to wyglądała końcówka. Myślę, że tak jakby troszkę szczęścia po prostu brakło. Mogło to się różnie skończyć, nawet mogliśmy to wygrać.
Twoja ulubiona para butów do grania w kosza. Jeżeli masz jedną lub więcej.
No, ja gram w Jordanach, obecnie występuję w wywiadzie w klapkach też Jordana, także nie, że reklamuję tą firmę, nie płacą mi za to, wręcz buty drogie, ale najlepsze buty według mnie do koszykówki w obecnym chyba czasie.
Okej, jakiś konkretny model?
Teraz są luki, luki dwójki chyba. Polecam, polecam.
Okej, i jaka kolorystyka?
Niebieskie, no niebieskie, tak, pasują do barw naszych, także pod kolor jedziemy z tematem.